Siemano, maneczko, dzisiaj zagram sobie w Robloxa, Kurde, trudno mi powiedzieć jakąś grę. Jaką grę w ogóle zagramy. Zagramy po prostu w jakąś grę. Tylko że muszę się przelogować na inne konto. Więc jak się przeloguję, to się będziemy... To zrobię na chwilę cięcie. Okej, mamy weryfikację, więc zrobimy sobie weryfikację. Gdzie to jest pokazane 14? Dice 13. Trudno mi powiedzieć. A tutaj zaznaczę, może tutaj. I tutaj. Ja nienawidzę takich. Czekajcie, spróbuję jeszcze raz. Może będzie teraz inna. O, jest inna. Ta akurat będzie łatwa. Tutaj jest 7. Tutaj też jest 7. Tu jest 7. Tu jest 7. I tu jest 7. No i jesteśmy na koncie i zagramy sobie w jeden z trybów, który grałem. I przepraszam za lagi, po prostu mam Huawei'a i nie, jak na razie nie mam lepszego telefonu. Kurde, tak w sumie zagramy. Zagramy sobie w Theme Parka, to bardzo, bardzo fajna gra. Polecam ją oczywiście, jak ja sam, to ją bardzo, bardzo polecam. O kurczę, już bym zapomniał. Bo mi się zbugowało.
Sobie zagramy w ten tryb, sobie coś porobimy. I jeszcze wam tylko powiem, o co chodzi w tym trybie dla osób, które pierwszy raz by zagrały w ten tryb. Ten tryb jest na tyle fajny. Powiem wam, że ten tryb jest tak fajny, że możecie sami budować. To nie jest tak, że nie wiem, tutaj stoi na przykład, nie wiem, karuzel, zbuduj karuzelę, tutaj klikasz, potem musisz tak, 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 tak. Tutaj musisz sam budować. Tutaj są też roller coastery, już wam pokazuję. Atrakcje, zwykłe takie są, gdzie będziecie o takie, intensywne, takie bardziej ekstremalne. To jest ich też dużo, tutaj odblokujecie też niektóre. O kurczę, sorry. Roller coastery, bardzo dużo roller coasterów. Też za niektóre tam achievementy będziecie odblokowywać nowe, a teraz nowsze. Water ridesy. Powiem wam, jak zrobić, bo tutaj, żeby odblokować większość tych rzeczy, to wam pokażę i tutaj też jest achievement, tak wam pokażę, jak odblokować wodne ridesy. To jest chyba jak na razie najłatwiejszy też, jeden z najłatwiejszych. Trzeba dać w dół i gdzieś pamiętam, trzeba było dać wodę. Tylko będziecie musieli sobie to obczaić, tylko że nie wiem, czy na telefonach będzie to aż tak dobrze działać. Ale już widzę, że obczailiście, jak to się gra w tę grę. Możecie może sami budować, macie tutaj dzienne bonusy, ja sobie odbiorę. Nie mam możliwości. No to mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Od razu może pierwszy taki normalny filmik na moim YouTube. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o lajku, subskrypcji, żeby nie ominął was żaden inny film. I papatki.